Jedną z głównych zasad pogromców wampirów jest unikanie emocjonalnego kontaktu z demonami nocy. Połączenie dwóch tak odmiennych światów zazwyczaj kończy się nieszczęściem. Chyba że siła miłości zwycięży. Buffy, postrach wampirów, uwikłana w romans ze światem ciemności.
Zapłaci za to, co mi zrobiła.
Demony i wampiry spotykają nieustraszoną pogromczynię wampirów w każdą niedzielę, tylko w Wizji 1.